Cześć, pozdrawiam Was znowu z Brzeziny z niebieskimi i fioletowymi kwiatami. Ostatnio pokazywałem kokorycze, które już przekwitają, natomiast teraz masowo tu kwitnie barwinek. Barwinek mniejszy, Vinca minor, bo mamy jeszcze barwinek większy, który w Polsce się nie udaje. Jest podobny, tylko większy. To jest gatunek bardziej z południa Europy. Można go też w Anglii zobaczyć. A my mamy jeden, czyli barwinek, to wiadomo, że chodzi o barwinek mniejszy, Vinca minor. Jest to bylina, która ma zimozielone liście, one świetnie zimują, natomiast jestem zaskoczony, że w tym roku zwierzęta je wyjadły. Bardzo dużo liści zostało zgryzionych i tutaj dużo dopiero odbija młodych listków. Barwinek zakwita w okolicach Wielkanocy, zwykle właśnie druga połowa kwietnia, połowa kwietnia, wtedy masowo kwitnie. Gatunek pod ochroną, natomiast powszechnie uprawiany w ogródkach i o bardzo wielkim znaczeniu w kulturze ludowej w całej Europie prawie. Jest to roślina i lecznicza, i magiczna, i no warto by poświęcić mu trochę czasu. No więc skąd się wzięła nazwa barwinek? Jest to przekręcona nazwa łacińska perwinka, która być może z czeskiego przeszła do Polski. Uprawiany szczególnie na południu Polski i bardzo ważny też w kulturze rusińskiej, właściwie w całych Karpatach szczególnie. I już przekład Albertusa Magnusa z XVII wieku zaleca używania barwinka w potrawach w celu wzniecenia miłości między małżonkami. I także był uznawany za afrodyzjakum. <clears throat> Także używany w czarach, szczególnie przez czarownice, które chciały przywołać kogoś do siebie. Jak podaje Fischer, w tym celu wiedźma gotuje korzeń z barwinku, a gdy woda zacznie kipieć, wtedy woda bulgoce imię człowieka, który ma być przywołany. I wówczas ten człowiek podnosi się do góry i leci jak ptak do czarownicy. A jeśli w drodze napotka drzewo lub inną jakąś twardą przeszkodę, wtedy może zabić się. To jest wierzenie z powiatu Rohatyn. Ma takie ogólne właściwości apotropaiczne, ochronne. Okadzano krowy przed wyjściem pierwszy raz na pole w okolicach Wieliczki. Zawieszano w oknach w czasie porodu wianki święcone w Boże Ciało właśnie z barwinkiem, żeby chroniły rodzącą kobietę w okolicach Krakowa. Duże znaczenie w obrzędach weselnych, przystrajanie wianków, różnych, nie wiem, przedmiotów, okien. Także podobne ma tutaj znaczenie jak trochę jak mirt i rozmaryn. Robiono też w Małopolsce rózgi weselne właśnie owite barwinkiem.
W Sandomierskiem, gdy starościna trzyma w ręku rózgę weselną owitą kwiatami i różnymi ziołami, głównie jednak barwinkiem, i oddaje ją starszemu drużbie, wtedy śpiewa: Chodziłam po barwinek między dąbki, podarłam u fartuszka obrąbki. I <clears throat> także przystraja się pieczywo weselne, dzbany. Nadto przed ślubem, gdy drużbowie odbywają z młodym targ, w którym zachwalają schwytaną sarnę, jako godło tej sarny wynoszą barwinkowy wianek na talerzu przykryty chusteczką. Powiat Chrzanów, tak pisze Fischer. W niektórych częściach południowo-wschodniej Polski także mieszano kalinę i rutę z barwinkiem właśnie do wieńca ślubnego. Także przyozdabiano skronie zmarłych dzieci i zmarłych osób w stanie panieńskim w okolicach Lwowa. Był także symbolem dziewictwa sadzony na grobach, więc jest to roślina życia i śmierci, zarówno właśnie też właśnie umarłych. Wkładano ją nieboszczykowi do trumny w okolicach Ropczyc i natomiast przepraszam, to nie w okolicach Ropczyc. W okolicach Ropczyc odwrotnie było. Właśnie był zakaz kładzenia wianuszka z barwinku na trumnie, bo to prowadziło do nieszczęścia, a w innych częściach Polski właśnie święcony barwinek wkładano nieboszczykowi do trumny. W okolicach Zakopanego był zwyczaj, że z dniem Wigilii świętego Jana Chrzciciela trochę barwinku, bożego drzewka i trzy gałązki świerkowe posiekane dodaje się do sera i soli, zmieszane, potłuczone, właśnie dawane owcom do lizania, aby ktoś drugi nie pobrał owiec, czyli właśnie ich jakoś tam nie zaczarował. Te gałązki trzeba zebrać w sam dzień Wigilii rano, zanim zaczną świergotać ptaki, a więc bardzo wcześnie. Do tego dodaje się także święconego ziela. Natomiast gdyby była ulewa w ten dzień, to dawanie odkłada się dopiero do pierwszego pogodnego dnia. Barwinek jest także częstym motywem pieśni ludowych, tak jak mówiłem, szczególnie weselnych. Na przykład w okolicach Radomia lud śpiewa: Mój wianecku z barwinecku, chowałam cię w półskrzynecku, chowałam cię cas niemały, as po się przyjechali. To jest cytat z Kolberga z tomu 20. Także w okolicach Andrychowa: Jasinku, Jasinku, gdzieś narwał barwinku. No i także jest barwinek w naszej kulturze znaną rośliną leczniczą, teraz już trochę zapomnianą.
Polacy nadniemeńscy stosują barwinek, czy stosowali do wróżenia o zdrowiu chorego. Sypano liście barwinku do garnka z wodą i stawiano u progu chaty albo pod łóżkiem chorego. Jeśli liście pożółkły i opadły na dno, to chory miał umrzeć. Jeśli pozostawały zielonymi i pływały na powierzchni, wyzdrowieje. To jest z publikacji w Wiśle, tom 4, z badań Elizy Orzeszkowej. Barwinek także stosowano powszechnie w Polsce, żeby wyleczyć się z kołtuna, czyli z takich skudlonych włosów, których się nie dało już rozczesać. I takim odwarem myto głowę. Także no tutaj na przykład z XVIII wieku Compendium Medicum podaje, że barwinek, jeśli się pije, to powoduje zrośnięcie kołtuna, a także jeśli się myje odwarem barwinka, czyli woda kołtunieje, czyli odwrotnie. To czasem właśnie tak było, że jedna rzecz mogła działać tak albo odwrotnie zupełnie. Nawet z lekarstwami tak mamy, zależnie od dawki. W Lubelskiem było przekonanie, że w razie łamania w głowie należy zapuścić kołtun. Ból głowy bowiem jest kołtunem wewnętrznym i trzeba go wydobyć na zewnątrz. I właśnie moczyło się barwinek w wódce, polewało się tym głowę taką nalewką i w ten sposób ten kołtun wyłaził. Nie wolno go było ani ruszać, ani czesać, ani myć, póki się kołtun nie wystoi. Podobny zabieg w okolicach Konina robiono, skrapiając włosy odwarem z barwinku, a w okolicach Piotrkowa zalecało się wziąć pół kwaterki wina, 3 szklanki wody, 9 gałązek barwinku, zagotować, dawać pić i myć tym głowę. Ta liczba 9 była istotna, bo na przykład w okolicach Iwonicza w barwinek wymoczony w wodzie przykładano na głowę właśnie 9 dni. W Siedleckiem zalecano, żeby trzymać barwinek w winie kościelnym przez całą dobę, w takim miejscu pozbawionym światła, bez ludzkiego oka, i potem trzeba było pić ten roztwór i nacierać miejsca bolące właśnie przy kołtunie. Natomiast w okolicach Wieliczki na zwinięcie kołtuna pomagał barwinek przyłożony na piersi. Czasem stosowano go z tak zwanym zielem kołtunowym, czyli dziewięćsiłem bezłodygowym.
Także jeszcze inne zastosowania, na przykład liście barwinku moczono 9 dni w winie i potem przykładano na głowę, żeby uśmierzyć ból. Z Małopolski. Przeciw bólowi głowy właśnie pito nalewkę z barwinka w winie w okolicach Krakowa. Leczono także pod bochnią zapalenie gardła. Płukano także odwarem z barwinku usta przeciw szkorbutowi, a także okadzano sproszkowanym barwinkiem przy powstaniu puchliny. Także był stosowany w krwotokach, to już Syreniusz pisze w XVII wieku, że właśnie zatrzymywał krwotok, jeśli obwiązano szyję i głowę barwinkiem. W Jurgowie na Spiszu używano barwinek, który był smażony, prażony, przepraszam, lub na maśle, lub był wyparzony w mleku. Leczono w ten sposób rany i strupy. Także leczono przy pomocy tej rośliny febrę i tak robiono, że barwinek, który był w mleku, wyciągano poza dom i w pewnej odległości od domu trzeba było ten odwar z tego wypić. Potem rzucano ten garnek z tym roztworem przez głowę i nie wolno się było odwrócić i trzeba było wrócić inną drogą do domu lub innymi drzwiami wejść lub oknem. To jest z okolic Iwonicza. Też na przykład w okolicach Janowa Lubelskiego stosowano przeciwko suchotom noszenie na piersiach właśnie łoju bydlęcego z pieprzem i właśnie z barwinkiem. Leczono także herbatą z barwinku cholerę. To na przykład w powiecie Nowy Sącz. Także w Chełmskiem pito przeciwko epilepsji. Przykładano na tak zwaną zanokcicę, która miała powstawać z powodu ludzkiej zazdrości. To jest okolice Tarnobrzega i Niska. Wreszcie tutaj jest ważna rola też barwinku przy chorobach kobiecych. W zielniku Syreniusza z XVII wieku podano, że barwinek przywiązany do nogi u samego łona powstrzymuje upławy, a także chroni przed poranieniem i poprawia płodność.
Także tych zastosowań bardzo dużo jest. Jeszcze powiem o zwierzętach. Stosowano czasem w weterynarii ludowej, na przykład okadzano bydło w wypadku zarazy, albo gdy się ocieliły krowy, na przykład w Krakowskiem. I znowu, aby zapobiec zaczarowaniu przez czarownicę, żeby mleka nie zepsuła, trzeba było przez miesiąc i 9 dni przed ocieleniem dawać krowie codziennie po 9 listków barwinku, wkroić je w kawałek chleba i ta krowa miała zjeść ten chleb z tym barwinkiem. <clears throat> Ta liczba 9 jest bardzo ważna w kulturach indoeuropejskich i oznacza zwykle związek z magią. To była magiczna liczba, bo 3 razy 3. Także okadzano krowę, kiedy już rzeczywiście czarownica zaczarowała, czyli kiedy mleko się zepsuło, to też właśnie okadzano. A natomiast barwinek na Podhalu dawano także owcom. Zresztą to już było wcześniej wspomniane. Tyle o kulturze polskiej. Teraz spójrzmy na inne kraje. Tak naprawdę w innych krajach wierzenia były bardzo podobne. Na przykład barwinek, tylko tutaj na południu Europy ciężko odróżnić, o który gatunek chodziło, ale któryś z gatunków barwinku był noszony podczas bachanaliów ku czci Dionizosa Bachusa. Był także w innych krajach postrzegany jako roślina umarłych. Na przykład holenderska nazwa Magdenpalm, czyli palma dziewic, był dlatego, że właśnie dziewicom, które zmarły, dawano właśnie wianek z barwinku. A włoska nazwa barwinku, jedna z nazw to Fiore di Morte, kwiat umarłych. I właśnie używano go na pogrzebach dzieci. I też w różnych krajach się właśnie sadzi go na grobach, no bo jest ozdobny w zimie, przyozdabia grób, także to nie tylko Polska, ale właśnie i Ukraina, i właściwie cała północna Europa. Także w Anglii w średniowieczu dawano skazańcom girlandy z barwinku. W Walii wierzono, że jeśli ktoś wziął barwinek z cmentarza, z grobu, no to zobaczył właśnie tego zmarłego, z którego grobu wzięto ten barwinek. No i także oczywiście, tak jak w Polsce właśnie mieszanie w różnych krajach tego pozytywnego znaczenia barwinku i tego negatywnego. W chrześcijaństwie oprócz związku z Matką Boską, Dziewicą, wiązano barwinek także ze świętym Aleksandrem, którego święto przypada na 26 lutego. Był także symbolem lojalności i dziewictwa. W Anglii wierzono, że barwinek to kwiat czarodziejów i poetów. Mamy coś takiego, też było coś takiego jak język kwiatów. Jak dawano pewne kwiaty, no to coś znaczyło i na przykład w języku kwiatów danie bukietu z barwinka oznaczało My heart was my own until I met you, czyli moje serce było moje, dopóki nie spotkałem ciebie. W starych manuskryptach średniowiecznych <clears throat> mówiono, że barwinek trzeba zbierać z czystymi rękami i tylko na pierwszy, dziewiąty, 11. i 13. dzień, a właściwie noc w cyklu księżycowym. Używano go także w średniowieczu do różnych miłosnych mikstur. Także jako amulet, czyli bardzo podobnie jak w Polsce. W Wielkiej Brytanii nazywano barwinek Sorcerer's Violet, czyli fiołek czarodziejów, a we Francji Violet des Sorciers, czyli bardzo podobne znaczenie. W niektórych częściach Anglii zwyczajem było, że nowo poślubiona para, która zajmowała dom, obsadzała właśnie ogród barwinkiem, żeby jako symbolem trwałości i żeby ten związek był trwały. W Niemczech barwinek był używany do przepowiedni. W dzień Świętego Macieja, właściwie w Wigilię Świętego Macieja, Święty Maciej przypada na 21 lutego, w XIX wieku dziewczęta niemieckie robiły wianki z barwinku i jeden ze słomy. I potem brały jeszcze garść popiołu. Potem w ciszy szły nad strumień i potem one kładły to wszystko na wodę. Miały zawiązane oczy i były cicho i tańczyły na brzegu wody. Jeśli dotknęły barwinku, oznaczało właśnie to wianek weselny, jeśli słomy nieszczęście, a jeśli popiołu, to oznaczało śmierć. To jest z terenu Hildesheim.
Podobna tradycja też istniała w Belgii, w Walonii. We Francji wróżono z barwinku w Wigilię Trzech Króli, wróżono z pęknięć na liściach i to wróżono zdrowie. W tym znaczeniu przynoszącym miłość małżeńską pisze także znany zielarz angielski Nicholas Culpeper, który powiedział: "That periwinkle leaves eaten by man and wife together cause love, which is rare quality indeed, if it be true", czyli liście barwinku zjedzone przez mężczyznę i jego żonę razem powodują miłość, co jest bardzo rzadką jakością i nie wiem, czy w ogóle jest prawdą. W Wielkiej Brytanii także wierzono, że barwinek może pozwolić pozbyć się nocnych mar, także ataków histerii, także świerzbu. Kładziono także dzieciom barwinek pod poduszkę, aby nie miały skurczy nocnych i także przeciwko bólom zębów ząbkujących małych dzieci. Barwinek pojawia się także w dziełach Dioskoridesa, Pliniusza, Galena. Tutaj pojawiają się na przykład takie zastosowania jak na krwawienie z nosa, przeciwko biegunce, antidotum na pogryzienia przez różne zwierzęta, do leczenia ran i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo wiele zastosowań. Także oczyszczano krew barwinkiem i tutaj też właśnie w wielu dziełach to właśnie znaczenie albo oczyszczania krwi, albo właśnie zatrzymywania krwotoków się pojawia, między innymi u Dodoneusa i Culpepera. Jeszcze w medycynie ludowej europejskiej stosowano barwinek do leczenia napuchnięć, krwotoków, biegunek, różnych stanów zapalnych. Także dużo, dużo tych zastosowań. Ciężko to wszystko jakoś włożyć do kupy i uporządkować. W niektórych zastosowaniach współczesnych zielarskich używany także do leczenia anemii albo przeciwko brakowi apetytu. W hrabstwie Dorset w Anglii kojarzy się barwinek ze świętą Candidą. Nawet dawniej nosił lokalną nazwę Oczy Świętej Candidy. Niedokładnie wiadomo, kim ta Candida była. Znana także jako St. White. I przypuszczalnie mogła to być bretońska księżniczka święta Gwen, zwana także świętą Blanche, a więc <laughs> bardzo dużo Dużo różnych imion jednej świętej. No nic, czas na sadzenie barwinków i przenoszenie je w nowe miejsca w ogrodzie. Aczkolwiek uważajcie z tym, bo jest to roślina bardzo ekspansywna. Ja mam wielkie dywany z paru dosłownie kęp, które wiele lat temu posadziłem, także jeśli mamy jakieś cenne rośliny w pobliżu, to ich nie sadzimy. Często takie właśnie dywany barwinków gdzieś przy skrajach dróg albo w lasach są śladem po kapliczkach albo domostwach. Jest to roślina, która występuje dziko w Polsce, na południu Polski, głównie nad strumieniami w żyznych lasach, ale ona się słabo obsiewa. I z reguły właśnie barwinek jest tylko w formie wegetatywnej i potrafi przejść w ciągu kilkudziesięciu lat nawet z 50 metrów, jeśli ma dobre warunki. I tworzy takie wielkie, wielkie dywany, kożuchy, które mogą nie przepuszczać innych roślin, więc właśnie uważajmy. Natomiast jeśli w okolicy nie ma barwinka, to ja tam zachęcam, żeby go przenosić i rozprzestrzeniać. Może w ten piękny dzień, jeśli masz jakieś życzenie, to może wykorzystaj właśnie to, że tak często robiono czary barwinkowe z 9 barwinkami. Wyrwij 9 barwinków z ogrodu, pójdź w jakieś ustronne miejsce, zrób krąg z tych 9 barwinków, siądź w tym kręgu i pomyśl, czy to życzenie powinno się spełnić, czy rzeczywiście jest dobre dla ciebie, dla innych. I jeśli tak, to sobie posiedź i wyobraź, że tak się stało. A tu mamy właśnie typowe miejsce barwinka na cmentarzu w Rzepniku. Bardzo często na brzegach cmentarzy. Niestety cmentarze są teraz coraz częściej koszone. Tu na przykład były kiedyś piękne łany narcyzów, ale od kilku lat to po prostu kosiarką już w maju jest zniszczona roślinność. Nie wolno cmentarzy wykaszać przed połową czerwca, to wtedy będzie na nich piękna flora. Taki apel. I żadnych środków typu herbicydy. Błagam. I jeszcze o książkach, z których korzystałem, robiąc ten film o barwinku. Po pierwsze słownik Fischera, po drugie Compendium of Symbolic and Ritual Plants in Europe, świetna książka o wierzeniach roślinnych z różnych krajów Europy, a także Vickery's Folk Flora, taka książka o roślinach w tradycji ludowej Wysp Brytyjskich.